Hej! Chciałabym Was zaprosić dzisiaj na recenzję produktów firmy Dax. Tak, dostałam te produkty za darmo, także jeżeli ktoś ma problem z tego typu recenzjami, może od razu dać kciuk w dół i iść oglądać inne filmiki. Natomiast jeżeli ktoś wierzy i ufa mi, że nie wystarczy paczka kosmetyków za darmo, żeby kupić sobie moją opinię, bo tak właśnie jest, to zapraszam dalej na moją opinię. Na początek przedstawię Wam, powiem Wam coś na temat tej nieszczęsnej bazy pod cienie kaszmirowej. Dlaczego nieszczęsnej? Powiem Wam zaraz, najpierw podam Wam kilka suchych faktów od producenta. Baza kosztuje dwadzieścia siedem złotych, jest w opakowaniu siedem gramów, na rynku jest od stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Cashmere Eyeshadow Base to baza pod cienie do powiek o neutralnym, cielistym kolorze i delikatnej, kremowej konsystencji. To teraz, dlaczego ta baza jest dla mnie nieszczęsna? Otóż wszystkie pozytywne opinie, jakie znalazłam w internecie, a znalazłam tylko i wyłącznie pozytywne opinie, troszeczkę mnie zdziwiły. No, trudno to ukrywać, naprawdę jest dla mnie niezbyt dobrą bazą do powiek i nie mogłabym go polecić nikomu z czystym sumieniem. Przyszła do mnie ta baza na samym początku. Jak otworzyłam przesyłkę, to było dosyć zimno na dworzu i była taka troszeczkę zmarznięta, więc ciężko było wydobyć produkt ze środka. Troszeczkę się zraziłam, nie powiem, ale pomyślałam sobie, okej, dam jeszcze jej chwilkę, niech się zagrzeje i zobaczymy, jaka będzie konsystencja. Konsystencja niestety się nie zmieniła i jest bardzo tępa. Ja nie wiem, jak to nazwać. Jak przychodzi do nas ta mm, baza, na samej powierzchni jest bardzo fajna tafla takiego jednolitego koloru. Natomiast jeżeli już próbujemy ją wyciągnąć z pojemniczka, ona się jakoś tak wałkuje pod naszymi palcami. No nie wiem, nie jest, mówię, no nie jest przyjemna w używaniu i jest bardzo problematyczna i naprawdę, jak już myślę sobie na początku dnia, że muszę się jeszcze babrać z tą bazą, to wolę nie używać żadnej bazy, ani w ogóle mm, cieni pod powie- na powieki. Także jak dla mnie ta baza, mam do niej taki ambiwalentny stosunek, ponieważ no, nie mogę powiedzieć, że jest zła, ponieważ rzeczywiście podbija kolor, więc swój podstawo-, swoją podstawową funkcję spełnia, ale nie jest to jeden z tych kosmetyków na myśl użyciu którego się cieszymy, także no osobiście bym jej nie polecała i nie wiem nawet, czy zużyję to opakowanie. Tak wygląda sytuacja w mojej, w moim odczuciu, także naprawdę byłam zdziwiona tyloma pozytywnymi opiniami na y, ogólnie blogosferze. Ale wiadomo, każdy z nas ma inne preferencje i czego innego oczekuje od każdego produktu, także może to z tego wynika, wolę w ten sposób myśleć. Także tyle, jeżeli chodzi o tą bazę do powiek. Następnymi produktami będą kremy na dzień i na noc do twarzy. Jest to seria Perfecta ekoNawilżanie, Algi plus Opuncja. Krem na dzień ma filtr dziesiątkę. I ja już zdążyłam te kremy wykończyć, ponieważ zapomniałam powiedzieć Wam, że używam już tych wszystkich produktów od około połowy stycznia, także już dosyć długi czas. Także no już tutaj, no widać na samym koniuszku zostało coś. No jutro na dzień pójdzie pod makijaż.
Ech, co ja mam do powiedzenia na temat tych kremów? Na samym początku mi się bardzo podobały i po pierwszym użyciu, zarówno kremu, kremu na dzień, jak i na noc, pomyślałam sobie, o super, kupię na pewno, jak skończę. I dobrze, że poczekałam z recenzją dość długi czas, ponieważ moje zdanie się zmieniło. Ja wiem, że wydawanie opinii po pierwszym użyciu to jest takie troszeczkę um, pochopne, bo wiadomo, że może, może nas uczulić, może nas wysypać po tym, po tym kremie. Mi się rzeczywiście nic takiego nigdy nie dzieje po żadnym kremie, także wiedziałam, że na pewno to nie spotka mnie i tym razem. Natomiast um, zauważyłam po pewnym czasie, że to uczucie takiego nawilżenia um, było złudne niestety. Osobiście, um, szczerze powiedziawszy, nie wiem, nie dostałam na ulotce napisane, um, ile kosztuje ten krem, żeby także sprawdzę i napiszę tutaj na dole gdzieś, ale większe nawilżenie daje mi Ziaja masło kakaowe i szczerze powiedziawszy, na pewno ten krem nie będzie kosztował chociażby ze względu na pudełeczko, znaczy pudełeczko, na szklaną, szklane opakowanie, nie będzie kosztował dwa osiemdziesiąt tak jak krem Ziai, a krem Ziai jest dla mnie o wiele bardziej nawilżający i dla mojej skórze zostawia o wiele fajniejszy efekt rano po przebudzeniu, kiedy wieczorem zaraz po przemyciu, po umyciu się nałożę grubą warstwę kremu ym, właśnie masło kakaowe. Ten na noc ym, bardzo szybko się wchłaniał, fakt, bardzo nawilżał, może nie bardzo nawilżał, nawilżał, ale nie nawilżał aż tak bardzo jak masło kakaowe. Ja wiem, że masło kakaowe nie jest dla każdego, ponieważ jest to krem tłusty, krem ciężki, który niezbyt łatwo się wchłania. Także nie wszyscy mają ochotę na takie nawilżenie. Jestem w stu procentach przekonana, że na pewno <laughs> nie jest tak w każdym, w każdym przypadku, zwłaszcza osoby, które mają tłustą cerę. Także może przy osobach, które mają rzeczywiście skłonność do przetłuszczania się skóry na twarzy, polubią ten krem, tak samo na ten na noc. Tak czy siak <laughs> na pewno zaraz po użyciu jutro tego kremu na dzień odstawię i niestety nie kupię tego ponownie. Kolejną rzeczą będzie coś, z czym miałam styczność pierwszy raz, nie ukrywam, i jest to płyn micelarny. Um, Perfecta oczyszczanie płyn micelarny do makijażu twarzy i oczu z minerałami morskimi i bławatkiem. Oczyszcza bez użycia wody, nawilża do każdego typu cery. Jak dla mnie był to po prostu płyn do demakijażu. Nie znam się za bardzo na, no tak jak mówię, no pierwszy raz w życiu używałam płynu micelarnego, także nie jestem za bardzo e, zaznajomiona z efektami ich używania. E, natomiast y, używałam go wieczorem po umyciu twarzy, po wzięciu prysznicu, po prostu przemywałam sobie czasami. Czasami też jak miałam, mm, nie chciało mi się używać dwufazowego, to próbowałam zmywać nim makijaż, natomiast nie do końca radzi sobie z makijażem wodoodpornym, ale chyba nie do tego też służy płyn micelarny, z tego co mi wiadomo, możecie mi poprawić oczywiście, jeżeli się mylę. Przygotowałam także dla Was malutki teścik, jeżeli chodzi o cienie i eyeliner, czy zmywa, czy nie zmywa. Macie wszystko podpisane i widzicie dokładnie, jak zmywa i czy zmywa. Rzeczywiście, oczywiście, z eyelinerami wodoodpornymi nie bardzo sobie poradził, trzeba było dosyć mocno trzeć, ale ja bym osobiście nie chciała trzeć tak mocno mojej skóry na oczach.
Także do zmywania wodoodpornego makijażu jednak radziłabym używać jakiegoś dwufazowego płynu. Ten natomiast po zmywaniu makijażu nie zostawiał żadnego tłustego filtru, był bardzo przyjemny w użyciu, ale no po prostu było to dla mnie płyn do makijażu, nie było żadnych rewelacji, żadnych ochów i achów i tak jak to się mówi, na cycki mnie nie powalił. Także no jest sobie takie coś do zmywania makijażu, już mi się kończy. Co mi się w nim nie podoba, to jest opakowanie. Może jestem jakaś, nie wiem, wybredna, ale bardzo łatwo się... Aż się boję, nie będę tego próbować. Bardzo łatwo się z niego wylewa ten płyn. Jest to dosyć drastyczne dawkowanie płynu na wacik. Wacik jest od razu cały zalany tym płynem. Także znowu zmywa makijaż, ale dupy nie urywa, delikatnie mówiąc. Także no, jest takie sobie coś. Na pewno nie kupię drugi raz. I tą krótką, mam nadzieję, recenzję skończymy pozytywnym akcentem, czyli czymś, co rzeczywiście bardzo mi się spodobało. I jest to tak jakby zestaw, bo jest to peeling do ciała Perfecta Spa i Perfecta Spa masło do ciała. Najpierw powiem Wam troszeczkę o czymś troszeczkę gorszym, o ciupinkę gorszym, ponieważ wynika, dlaczego gorszym? Dlatego, że po prostu ja nie za bardzo lubię masła do ciała, co już na pewno wiecie. Natomiast to masło kupiło mnie swoim zapachem. Jest to tak niechemiczny i tak cudownie apetyczny zapach. Jest to Perfecta Spa masło do ciała pomarańcza plus aromat, aromat wanilii, antycelulitowy. Działania antycelulitowego nie wykryto, ale jest to chyba normalna sprawa, ponieważ wątpię, aby jakiekolwiek mazidło dało Wam efekt zadowalający, jeżeli chodzi o usuwanie celulitu. Po prostu trzeba ruszyć tyłek i wziąć się za ćwiczenia. Ja niestety jestem leniwa i nie działa to na mnie. Natomiast jeżeli chodzi o samo nawilżenie i ten zapach boski, po prostu ja teraz mogę tak siedzieć i sobie wąchać, sztachnąć się tym masłem cały czas co chwila i, i gadać do Was. Naprawdę jest cudowne to masło. Jeżeli będziecie mieli okazję, nie pamiętam, czy ono przyszło zaplombowane, czy nie, ale... A nie, już wiem, była tu taka folijka na górze. Jeżeli będziecie miały natomiast okazję gdzieś zobaczyć, gdzieś u kogoś, u jakiejś znajomej, wypróbować to masło, chociaż powąchać, o matko, no po prostu musicie, ono tak cudownie, tak pięknie pachnie, tak jak ja nie lubię maseł, tak to mnie naprawdę urzekło. Jeżeli chodzi o nawilżanie, dosyć dobrze nawilża, um, jak na masło, bo tak jak już mówiłam wiele razy, na mojej skórze atopowej masła niezbyt się sprawdzają i nie nawilżają dostatecznie dobrze. To masło rzeczywiście dało radę. I ten, a najlepsze jest to, że zapach był jeszcze wyczuwalny rano po przebudzeniu się, także super, nic tylko zachwalać. I następną rzeczą będzie coś, co mnie po prostu zwaliło z nóg z całej tej paczki, po prostu było najlepsze i było strzałem dziesiątkę i na pewno kupię jeszcze raz. Um, tak samo um, zapomniałam Wam powiedzieć, tutaj jest dwieście dwadzieścia pięć mililitrów, taka troszeczkę niestandardowa pojemność, bo przeważnie chyba jest dwieście pięćdziesiąt mililitrów, z tego co mi się wydaje, taka ładniejsza cyfra jest po prostu.
Liczba czy cyfra? <laughs> Nieważne. Um, I kosztuje około szesnastu złotych. Tak samo ten peeling kosztuje szesnaście około coś takiego złotych, także widzicie go teraz z bliska. Co mi się nie podoba w tym opakowaniu, to to, że trzymając go pod prysznicem, tutaj ta naklejka się pozawijała. Nie jest ta naklejka z papieru, także nie miały powodu, żeby się pozawijać, natomiast pod wpływem chyba wilgoci, no zaczęła się odklejać, tak jak tutaj też widzicie w tym miejscu. A że ja jestem maniaczką tego typu rzeczy, czyli odrywania, odklejania różnych takich e, rzeczy, które zaczynają odchodzić, to ja już mam od razu ochotę oderwać ten, ten napis. Także, no dobra, to jest taki malutki minus. W środku znowu uderza nas cudowny aromat. Jest to znowu e, pomarańczy aromat wanilii, czyli dokładnie to samo co masło. Jest bardzo grubo, dosyć, właściwie nie bardzo, dosyć grubo ziarnisty peeling, który mamy używać, też jest niby antycelulitowy, tak czy siak dalej nie zauważyłam działania antycelulitowego. Jest bardzo fajny w użyciu. Ja go używałam, nakładałam po prostu na tą moją szorstką e, rękawiczkę, nakładałam peeling i sobie szorowałam uda. Natomiast pierwszego dnia, kiedy używałam tego peelingu, popełniłam po prostu kardynalny błąd i użyłam go na całe ciało. Do całego ciała się nie nadaje, ponieważ zostawia taką dosyć, taki dosyć tłusty filtr zostawia na skórze i musiałam po prostu umyć e, ciało jeszcze raz mydłem zwykłym, żeby pozbyć się tego uczucia tłust-, tłustości, tłustego filtru, ponieważ no nie był to um, efekt, na który mi zależało i który mi się do końca podobał. Natomiast następnego dnia, kiedy dałam mu drugą szansę i użyłam go tylko i wyłącznie na nogi i uda, no to było cudowne. Muszę tutaj jeszcze raz zaznaczyć, że skóra na moim ciele jest atopowa, czyli jest sucha, bardzo sucha. Także um, zwłaszcza na nogach i na udach i na łydkach. Także przy tym efekcie, jakie daje to masło, czyli takie nawilżenie pozostawiające delikatnie tłusty filtr, na nogach bardzo mi się podoba, natomiast już na rękach mi się to bardzo nie podobało. Także no, oczywiście zależy od tego, czego oczekujemy od danego kosmetyku, prawda? Mi na początku się nie spodobało, po drugim użyciu bardzo mi się spodobało. Także największą e, uciechę, największą radochę i największe zadowolenie przyniosło mi ten, przyniosło mi to duo, ten zestaw e, peelingu i masła do ciała, który rzeczywiście możemy też postawić jeden na drugim w ten sposób i bardzo fajnie się trzymają. Też jest oczywiście go dwieście dwadzieścia pięć mililitrów i kosztuje to, jak mówię, tak jak samo jak masło, około piętnastu do osiemnastu złotych. Także na pewno te dwa produkty kupię jeszcze raz. Właściwie pierwszy raz, bo tym razem go nie kupiłam, tylko dostałam za darmo. Także to wszystko. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Mam nadzieję, że coś wynieśliście z mojej recenzji. Zapraszam Was na mojego Facebooka, link będzie na dole. Zapraszam do kciukowania, do komentowania, subskrypcji. Wiecie, jak to wszystko działa. Także dziękuję jeszcze raz za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Pa!